Witam na moim kanale YouTube. Mam na imię Artur i chciałem Was dzisiaj zabrać na halę widowiskowo-sportową, na kort tenisowy, który jest za moimi plecami. Przez całe wakacje miałem przyjemność nagrywać osoby niewidome, jak uczą się grać w tenisa. Teraz pójdziemy na kort i obejrzymy kolejne zajęcia z moim kolegą, trenerem Pawłem Chobotem. Zapraszam.
Dzień dobry, nazywam się Paweł Chobot, jestem instruktorem tenisa i blind tenisa. Obecnie prowadzę zajęcia na hali Centrum w Dąbrowie Górniczej. Blind tenis jest to tenis ziemny dla osób niewidomych i słabowidzących. Zajęcia prowadzone są dzięki Fundacji Widzimy Inaczej, która stworzyła projekt Akademia Tenisa Niewidomych i Słabowidzących, który współfinansowany jest ze środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Mocniej, Adaś, mocniej. Piłkę musisz mocniej tą rakietą. Tak, tylko za bardzo idzie w prawo. Musisz ją o, bardziej na środek. Kasia za bardzo w prawo, nie na pole. O, to jest twój kierunek uderzenia piłki. Kasia dobrze, Jurek siatka.
Nazywam się Jurek. Na treningi przyjeżdżam z Jaworzna. Trochę czasu mi to zajmuje. O projekcie dowiedziałem się z internetu. Tam był numer do trenera. Zadzwoniłem, umówiliśmy się i od maja praktycznie co tydzień chodzę i gramy. Bardzo mi się to podoba. Staram się być aktywny. W ogóle nie tylko w, gram w tenisa. Dużo chodzę z kijkami. W tym roku również, jak co roku jeździłem na tandemach, byłem na kajakach, ale ten tenis mnie pociąga. To jest fajna sprawa. Kiedyś, jak jeszcze widziałem, to grałem w tenisa na normalnych kortach, ale to już była prehistoria, bo praktycznie gdzieś dwadzieścia trzydzieści lat temu. Teraz na nowo wracam. No, treningi są bardzo fajnie prowadzone, jest fajna grupka, yy, miła atmosfera. Natomiast yy, to, co tutaj robimy, to pomaga mi w tym, że po prostu pracują również inne partie mięśni, bo to zupełnie jest inaczej, kiedy się na przykład chodzi z kijkami, czy yy, kiedy jeździ się na tandemie.
czyli na rowerze dwuosobowym, z przodu osoba widząca, z tyłu taka jak ja, z dysfunkcją wzroku. Ten tenis mnie pociąga, chciałbym tu chodzić jak najdłużej, aczkolwiek teraz, ponieważ dość szybko zapada zmrok, a jestem osobą słabowidzącą, mam trochę problemu tutaj z dojściem do hali sportowej z przystanku, ale myślę, że w ciągu najbliższych dwóch, trzech tygodni to opanuję i będzie dobrze.
Mam na imię Kasia, pochodzę ze Jastrzębia-Zdroju. Trenuję tenis w Fundacji Widzimy Inaczej, Inaczej w projekcie Fundacji Widzimy Inaczej. Po prostu ta forma tenisu, tenisa, tego, tej odmiany sportu bardzo mnie interesuje i chciałam po prostu spróbować swoich sił w tym sporcie. I trenuję od kilku miesięcy. Mam nadzieję, że z jakimś efektem w przyszłości.
Mam na imię Adam, y, mieszkam w Jastrzębiu-Zdroju. O projekcie tenisa dla niewidomych dowiedziałem się y, od kolegi, który również jest niewidomy. Y, trenujemy już y, kilka tygodni. Bardzo nam, bardzo, bardzo nam się podoba ten sport. Jest y, bardzo fajny trener. Jest w stanie nam wszystko wytłumaczyć. Jest cierpliwy. I ogólnie no, mamy nadzieję, że będziemy się realizować yy, po prostu w tym, w tym sporcie. Miejmy nadzieję, że za jakieś może kilka miesięcy może wystartujemy w jakimś sparingu czy w jakichś zawodach, żeby się po, po prostu sprawdzić, ile się nauczyliśmy przez ten czas.
Tutaj, tu, tu masz karo serwisowe i ty musisz przebić tu.
Mhm. Mhm.
I jak ty stoisz tu i pójdzie tu, tu jest out. Więc ty stoisz, nie, ty stoisz tutaj, o tu, na końcu linia końcowa i musisz przebić na karo serwisowe.
Mhm.
Jak stoisz z tej strony, z prawej, to na prawo. W Polsce blind tenis rozwija się od, prężnie od dwóch lat. Może teraz troszkę powiem o kategoriach i zasadach, jakie są w blind tenisie. Zawodnicy grają w trzech kategoriach, w kategorii B jeden, B dwa i B trzy. Kategoria B jeden są to osoby całkowicie niewidome. Kategoria B dwa i B trzy są to osoby słabo widzące. Zawodnicy grają na korcie, tradycyjnym korcie. Różnica między klasycznym a blind tenisem jest głównie w piłce.
Właśnie tutaj pokazałem, że piłka do blind tenisa zbudowana jest z gąbczastego materiału. W środku znajduje się plastikowy dzwoneczek z drobniejszymi metalowymi kulkami. Zawodnicy w kategorii B jeden rozgrywają mecze na mniejszym korcie. Są to, kort jest ograniczony na kara serwisowe. W kategorii B dwa i B trzy kort jest skrócony. Zawodnicy grają tradycyjnymi rakietami, jednak rozmiar ich jest dwadzieścia trzy i dwadzieścia pięć cali. W Polsce obecnie gra około, w drugim projekcie gra około stu zawodników w czternastu miastach. Na Śląsku zajęcia odbywają się w Dąbrowie Górniczej i w Chorzowie oraz w takich miastach jak Wrocław, Warszawa, Kraków, Toruń, Bydgoszcz. To są większe miasta, w których obecnie zajęcia odbywają się z blind tenisa.
Ja mam na imię Magdalena, mój mąż.
Ja mam na imię Adam,
Aha. Ja jestem zawodniczką.
a ja jestem tutaj wolontariuszem.
Aha. No i to jest tak, no to powiemy troszkę, jak to się stało, że, że jesteśmy tutaj. O blind tenisie, w ogóle o blind tenisie usłyszałam kilka lat temu w radiu, był fajny reportaż, dziewczyny jechały na Mistrzostwa Świata. I wtedy się dowiedziałam, że w ogóle istnieje coś takiego jak blind tenis. No i zamarzyłam, żeby się tym zająć, bo kiedy byłam dzieckiem i jeszcze coś widziałam, to bardzo podobało mi się gra w, w badmintona. Myśmy z moim bratem grali na rekordy. No więc pomyślałam sobie, że jeszcze wszystko przede mną. Poszukiwałam gdzieś sprzętu, takich piłeczek, ale nie znaleźliśmy. I zimą tego roku przez newsletter działu zbioru dla niewidomych i słabowidzących ja dostałam taką informację o Fundacji Widzimy Inaczej. I że fundacja organizuje sekcję również tutaj w Dąbrowie. Oczywiście skorzystałam z tej okazji. Jest fantastycznie, bo to jest coś, co bardzo chciałam robić. Coś, co mi daje ogrom fanu, przyjemności, świetnej zabawy, ale oprócz tego, i o tym myślę, że warto powiedzieć, że to jest też taka możliwość rehabilitacji słuchu, rehabilitacji takiej umiejętności orientacji w przestrzeni, układu przedsionkowego. To jest dla y, osób niewidomych bardzo, bardzo istotne.
Ale myślę też, że trzeba też powiedzieć o tym, że, że to jest taka przestrzeń, taki kawałek, gdzie spotykamy się my, osoby z jakąś niepełnosprawnością, z deficytem i że ten sport stał się dla nas dostępny, ale też są ludzie, którzy no, chcą być z nami i jesteśmy różni i fantastycznie się uzupełniamy. I też jest tak, że ważne jest, że ktoś kiedyś wymyślił ten sport. Ważne jest, że są osoby, które chcą być naszymi trenerami. Ważne jest, że są osoby, które chcą być wolontariuszami i podawać nam piłki, pomagać nam w tym poruszaniu się na korcie. No i jeszcze fajniej by było, gdybyśmy mieli jeszcze więcej sponsorów, <laughs> żeby było jeszcze więcej możliwości na, na treningi, żeby to, to jeszcze długo, długo trwało. Dzięki.
Przez ostatnie dwa lata zostały zorganizowane cztery, trzy turnieje ogólnopolskie oraz dwa turnieje międzynarodowe. W ostatnim turnieju, który odbył się w Sopocie Międzynarodowym, łącznie wzięło udział około sześćdziesięciu zawodników, no można powiedzieć z całego świata, gdyż byli zawodnicy z Niemiec, z Meksyku, z Hiszpanii, z Włoch, no i liczna reprezentacja zawodników z Polski.
Łukasz i Agnieszka.
Dowiedzieliśmy się o tenisie z de facto i zaczęliśmy chodzić. Bardzo nam się podoba i myślimy, że będziemy to kontynuować dalej.
Skąd jesteście?
Z Dąbrowy Górniczej.
Mika. Chodź. Chodź, super piesek. Dziewczynka. To jest piesek przewodnik, który chodzi z nami też na tenisa. I cały czas sobie siedzi i czeka.